Hej, hej, witajcie, ja jestem Arikia i witam was w kolejnym odcinku Sekretnego Dziecka. Tak, już mówię normalnie, już znalazłam trochę czasu, przepraszam was, że te odcinki są tak nieregularnie ostatnio, ale no niestety przyszła sesja, przyszła, przyszedł najgorszy czas w studenckim życiu, więc no niestety najpierw muszę ogarnąć studia, nauczyć się na wszystkie egzaminy, pozdawać je i wtedy znowu odcinki wrócą regularnie, nawet pewnie będą częściej niż to było do tej pory, bo po prostu będę miała więcej czasu. Także musicie mi wybaczyć. No poczekajcie tak do... myślę, że do końca czerwca na pewno już, a tak najlepiej to by było do dwudziestego pierwszego czerwca. dwudziestego pierwszego mam prawdopodobnie <laughs> ostatni egzamin, bo jeszcze nic nie wiadomo. I wtedy powinno wszystko wrócić do normy, albo nawet do jeszcze lepszej <laughs> normy, że tak powiem. To tyle z informacji takich y, wstępnych. Jeszcze tylko właśnie zaraz pokażę Wam, że y, Artur już nie ma szkoły. Już mu to usunęłam i z-, usunęłam, w sensie opuścił szkołę, porzucił. Y, jednak działa ten mod. Właśnie zaraz tutaj za sekundkę pojawi Wam się, jak to zrobiłam. Chcę spróbować jeszcze raz, czy działa ten mod na y, rzucanie szkoły przez Simów. I właśnie teraz to zrobię. Mam nadzieję, przeinstalowałam go i mam nadzieję, że to w końcu działa. Porzuć pracę. I Artur, proszę Cię, porzuć pracę. Porzuć pracę w szkole podstawowej. Masz duży telefon, jeju. Wielki. Nie masz iPhone'ika jak mama. Dziwne. I co, rzucisz tą pracę? Czy na pewno Artur ma porzucić swoją pracę jako trójkowy uczeń podstawówki? Tak. Artur rzucił pracę w miejscu szkoła podstawowa Landgraba. Artur stwierdził, że pora wybrać nowy kierunek rozwoju zawodowego. I czy nie masz już szkoły? Nie masz. No i bardzo dobrze, nie zabiorą nam dziecka. <laughs> Więc wszystko jest okej. No więc widzieliście, jak tutaj y, opuścić szkołę. Podam wam link w opisie do tego modu. Możecie z niego korzystać. Artur już nie będzie musiał, nie będzie dostawał kiepskich ocen, nie zabiorą nam go, więc wszystko jest spoko i możemy zaczynać grę. Jak widzicie, wszyscy są ogarnięci. Dziewczyny tu właśnie skończyły używać nocniczka, więc jest spoko. Co będziesz robiła, Megan? Mal- malutcy też są zadbani, o tutaj już sobie śpią, więc jest wszystko ok. Malutka się tutaj bawi, dobrze, to się baw. Co ci rośnie, jak się tym bawisz? Wyobraźnia, więc bardzo dobrze. Bo masz cztery wyobraźni, cztery poruszania i masz tylko dwa nocniczka. O, tata też przyszedł do was pooglądać was.
<laughs> Tak, o, o Timmy ma wkrótce urodziny, Filip ma wkrótce urodziny. Jejciu, będziemy mieli trójkę toddlerów. Trzeba będzie im zmieniać pokój. Ojeju, jeju, no to zobaczymy, jak to, to się będzie działo. Strasznie dużo tu się dzieje, naprawdę. Będziemy mieli tyle, tyle tutaj osóbek w naszej rodzince, że to jakaś masakra. Jacob, czy ty poszedłeś do pracy? Czy ty nie powinieneś iść do pracy? Halo? Idziesz do pracy, bardzo dobrze. Czy dostaniesz awans? Ach, nie. Chyba że dobijesz do wspaniałej, co? Zobaczymy, bo wszystko masz. Bo przydałyby się pieniądze, nie powiem. Szczególnie, że jak mamy zmienić, jak nasze maluchy nam dorastają, mamy zmienić im pokoik, no to by się bardzo przydało. To czemu jesteś smutna? A, bo tatuś poszedł pewnie, nie? Co robisz z mamusią? Będziesz płakać. Zaraz cię mama pocieszy, co? A co ty robisz? Podnieś. I co z nią robisz, Kimberly? Popraw humor. Na nocniczek ją sadzasz? Ona chce? Żeby się zaraz nie zbuntowała, przecież nie chce. Nie wiem, co ty robisz, Kimberly. Yy, miałaś ją przecież poprawić jej humor. Obejmij ją czule potem. O, rób zabawne miny, żeby nie płakała za tatusiem. No już nie ma obejmij. Jeszcze raz. No pokażcie obejmij, proszę. No i kupa nie ma. Co za ludzie. O, obejmij czule. Obejmij ją. Nie płacz, maleństwo. <laughs> Jak śmiesznie. Jak widzicie, już się tak nie zacina. Naprawiłam wszystko. Jest w miarę okej. Artur, co robisz? Odrabiasz lekcje? No i dobrze, odrabiaj. Czemu jesteś w piżamce tak w ogóle? I jak ty tam stoisz, bo zaraz masz urodzinki? No, społeczne najgorzej. Zaraz przyjdzie do ciebie mama, to zrobicie coś. Umysłowe i motoryczne nie masz jeszcze na ósmym. Najlepiej by było, gdybyś miał dziesiąte. No ale tak też jest dobrze. Czy, czy nie? Jak uważacie? Dobrze rozwinięty jest nasz mały Artur? Wiadomo, że będzie trochę wycofany społecznie, no bo on przebywa tylko z mamą i ewentualnie z siostrzyczko, z siostrzyczką czasami. Więc no to nie będzie tak super. Ale myślę, że zejdziemy teraz z małą nam na dół. Yy, podnieś ją i znieś ją na dół tutaj. Podejdźcie tu, halo, podnieś ją. O, już odrobiłeś, Artur? Ty jesteś szybki. Rzeczywiście błyskawicznie to robisz. No dalej. Postać simkę o imieniu Megan tutaj. Ty się, Artur, może przebierz, co? Nie będziesz w piżamie. Zmień strój. No, ubierz się w to. Niech będzie. Co ty tu masz? Dobra sesja grania. Grałeś sobie na tableciku. Zaraz przyjdzie do ciebie mamusia. No idziecie tu? Halo. Już nie macie się bawić tutaj. Ja nie wiem, co to się dzieje. Te simy mnie nie słuchają. Ty miałaś ją podnieść. Podnieść.
Nie baw się, tylko podnieś ją. Jak ją podniesiesz, to znowu muszę zatrzymać, żebyście się mnie słuchali w końcu. Podniesiesz ją?
Sul sul.
Okej, podniosłaś ją. Posadź Simka i Megan tutaj. Przecież nie muszę otwierać drzwi, nie? Jak ją niesiesz. Idziesz? Idziesz. No, teraz wszystko zadziałało. Muszę patrzeć na nich, <laughs> bo jak na nich nie patrzę, to się mnie nie słuchają. Co robisz, Artur? Oglądasz telewizję. Zaraz przyjdzie do ciebie siostra, pobawisz się z siostrą, porozmawiasz z mamą i będzie wszystko dobrze. Będziesz sam, póki chłopcy nam tutaj yy, nie, nie płaczą i wszystko jest okej. O, książka tu leży Megan. Yy, I wszystko tutaj jest okej, no to na razie Kimberly może być na dole. Ale czemu ty chcesz się ciągle bawić lalkami, to ja nie wiem. Yy, Artur, siostrzyczka do ciebie przyszła, możesz tu... Co ty robisz? Zapytaj, jak minął dzień, obejmij czule, a opowiedz jej głupawą historię, w końcu to twoja mała siostrzyczka. Więcej opcji, przyjazne. O, szósty poziom umiejętności społecznych, bardzo dobrze. Poznaj. Co ty robisz, Kimberly? No, czy ty jesteś nienormalna, żeby bawić się tymi lalkami? Ugotuj im obiad lepiej. O, posprzątaj. Nie, lalkami się będzie bawić. No, co za laska. Yy, gotuj. Co ugotujesz? Dużo w sumie już możesz. Więc może zrób, może zrób kurczaka krótko smażonego. Weź na przyjęcie, bo już jest was dużo i to strasznie szybko wam schodzi. Co robicie? A ty coś możesz z nim? Zapytaj dlaczego. <laughs> Zapytaj brata, rozmawiaj o ulubionym kolorze. Będzie wam rosło społeczne, więc bardzo dobrze. No dalej. Rób zabawne miny z siostrą. Więcej opcji przyjazne. Co jeszcze? Czemu macie tak mało? No to znaczy zabawne. Rób zabawne miny już chyba robicie, nie? Rośnie ci? Społeczne rośnie ci, bo miałeś niecałe sześć. No i co, zacięliście się? Halo. Rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu, porozmawiajcie sobie. Możecie się w ogóle pobawić?
Fish ball neighbor.
Więcej opcji, przyjazne. Chyba nie możecie. Ty w ogóle więcej możesz niż Artur. Rozmawiaj o superbohaterach. Czemu nie możecie? Może razem się tu pobawcie, co? O, baw się lalkami z... Pobaw się z Megan lalkami. Będzie super. A Kimberly gotuje, nie? O nie, chłopak płacze. Który?
Timmy płacze. Musisz iść do Timmy'ego, Kimberly. A co się stało, Timmy? Ja was jeszcze nie rozróżniam. Tu jest Timmy, okej. Zmień brudną pieluszkę. Pokołysz. Nie, nie oglądaj. <laughs> Oglądaj. I przytul. Kończ już tego kurczaka, bo ci dziecko płacze, laska. Dalej, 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 dalej. Oni się tam bawią już? Bawicie się bardzo dobrze, trochę spędzicie czasu razem. Artur nie będzie sam, bo ostatnio był. Planuję zrobić mu niedługo takie jeszcze przed tym, jak będzie nastolatkiem, bo on nastolatk, w nastolatka się zmieni za... O nie, to dzisiaj powinien. To może jutro razem z urodzinami będzie taki dzień tylko dla Artura. Myślę, że tak będzie dobrze. Czemu masz tylko jeden dzień, Artur? No wiesz co? No wiesz co? Już się skończyliście bawić? No jeszcze się pobawcie, co? Bawcie lalkami z Megan Evans. Pobawcie się. Trochę czasu spędźcie razem, póki możecie. Już poszłaś do swojego synka? No to dobrze.
Zopsy.
Nie wiem, czy ich postarzać, czy poczekać do urodzin, chociaż niedługo Artur będzie miał też urodziny, to tyle urodzin urządzać. Tylko że tak mi się podobają ich tutaj łóżeczka. No i zmieniać to już tak krótko, o, lewitujące pampersy. Tak krótko to trwało. Nie, chyba ich nie postarzam. Niech jeszcze sobie pobędą takimi malutkimi dzieciątkami. Co ty możesz zrobić jeszcze, Kimberly? Coś potrzebujesz? Nie bardzo. Może zejdziesz sobie do dzieci, co? Albo może coś namalujesz. Czy ty masz tu sztalugę? Dałam ci, dałam. Dobra. To namaluj coś, póki oni tam się razem bawią. Yy, obraz... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zatrzymam, bo co ty robisz? Wyrzuć... Ze... A dobra, to wyrzucaj. Wyrzucaj to jedzenie. Namaluj, maluj. Impresjonistyczny może. Mm, duży impresjonistyczny obraz namaluj. Kurczaka ci schowam ja. Dobra, to ty maluj. Tutaj oni się bawią, zaraz coś osio... Co wam tu rośnie? Pewnie wyobraźnia, nie? Kreatywne, no, tobie wyobraźnia. Nie wiem, co ci rośnie. Nic ci nie rośnie. Rysuj z lamą? Nie, ty się nie bawisz, malutka, e, tabletem. Rozmawiaj o przebiegu dnia, rozmawiaj o ulubionym kolorze, porozmawiajcie sobie. Powiedz dowcip, dowcip puk puk, opowiedz historię. Ojejku, nasz kolejny maluch płacze. To jest tak ciężko teraz <laughs> z tyloma dziećmi. Rób zabawne miny, już zaraz idziemy do ciebie, Filipku.
I obejmij ją jeszcze czule i będzie okej. Trzeba zaraz ją przynieść, bo przecież Jacob się skapnie, że co, nie ma dziecka? Gdzie ono jest? O matko, oboje płaczecie. O nie, nakarm, karm piersią. Yy, nakarm, karm piersią. Pewnie jesteście głodni, nie? Nie maluj na razie kim. Leć do dzieci, leć. Bo płaczą i płaczą. Nie macie brudnej pieluszki, nie? Nie, no czyli chcecie jeść. To już wam mamusia da jeść. Nie płaczcie, maleństwa. Ciężko będzie, a jeszcze jedno dziecko przecież potrzebujemy, no naprawdę. To jest ciężkie wyzwanie bardzo, powiem wam. Nie wiem, czy robicie sobie sami też to wyzwanie i jak wam idzie. Jeśli tak, to dajcie <laughs> znać w komentarzach, jak tam wam się rozgrywka wiedzie, bo u mnie to ciężko już. Jeszcze kurczę, z tym być rodzicem, to ja nie wiem. Żeby wszyscy byli super, to będzie strasznie ciężko. Co robicie?
Oh, we.
Jeszcze sobie rozmawiacie, no to bardzo dobrze. Teraz się obejmiecie pewnie. Zapytaj, jak minął dzień. Ciągle robicie jakieś ten, zabawne miny i w ogóle.
Novo?
Ale róbcie. On dostał jedzonko, Filip i już śpi, więc bardzo dobrze. Teraz jeszcze Timmy jest karmiony. Dobrze już rozróżniam? Tak, pierwszy jest Timmy. Strasznie mi się podoba ten ich pokoik. Nie chcę, żeby już dorastali. No kurczę, czemu te dzieci tak szybko rosną? <laughs> Och, co ty robisz? Czytaj dziecku. Któremu? Czy ty, co ty?
Uh-huh.
Odłóż książkę.
Boy.
Odłóż książkę. Oj, i trzeba będzie wziąć Megan już. Yy, idź po Megan, podnieś. Co się znowu stało, Filipku? Zaraz przyjdzie po ciebie mama, no poczekaj. Musisz chwilkę popłakać, no przepraszam cię. Yy, społeczne masz sześć, prawie już siedem. Kompletne w stu procentach, to czemu ci nie wskoczyło? Ojejciu, umysłowe siedem, motoryczne siedem. Weź, jeszcze coś tu zrobisz? Obejmij czule i co, wzrośnie ci? A nie, już nie, nie ten, bo ona ją podniesie. Dobra, no trudno, to zaraz jeszcze mama przyjdzie do ciebie z obiadem. Późnym obiadem. To coś porobicie. Tutaj ją przynieś, yy, posadź tu simkę Megan. Bo zaraz przyjdzie nam Jacob i będzie... Nie, płacz Filipku, już mama idzie. Zmień brudną pieluszkę. Podrzucaj, kołysz, przytul i będzie spał. Dobrze, że on się nie budzi. Bo jak jeszcze Timmy się obudził i też płakał, to już w ogóle by była tragedia.
Megan, co ty możesz porobić? Co ty byś... O, siusiu. Uuu, tylko nie rób do pieluszki, ja cię proszę.
Kiranga.
Mama zaraz przyjdzie, ucz simkę, Megan, nie będziesz tyle robiła niestety. Yy, no niestety, tylko nie korzystaj z pieluszki. Nie, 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 nie. Awans! Jej! Awans na stanowisko kierownik rozwoju. Jacob awansował i teraz będzie pracować jako kierownik rozwoju. Jacob będzie teraz zarabiać dodatkowe pięć tylko na godzinę, otrzymując w sumie siedemdziesiąt osiem. Jacob otrzymuje również osiemset siedemdziesiąt cztery i nagroda wynalazca. No, bardzo dobrze. To w sumie ty nie musisz, to ty zaprowadź malutką na nocniczek, dobrze? Jacob, ucz Simkę. Yy, ty nie musisz. Więc mały śpi, śpi. Możesz jeszcze pokołysać, pogaworzyć, yy, podrzucać i przytulać. Dobra, a Jacob szybko idź z malutką Megan do... No, korzystać z nocniczka, bo jak ona zrobi w pieluszkę, to, to nie bardzo, bo chcę ją w końcu nauczyć, bo ona jeszcze nie ma trzeciego. Więc mam nadzieję, że teraz się to stanie. Chociaż nie wiem, bo ma sześćdziesiąt osiem, zobaczymy. Trochę do siusiania ma, <laughs> bo ma na żółto, więc mam nadzieję, że wyjdzie. W ogóle dacie radę tutaj do tego nocniczka? Tak postawionego? W schowanej w ogóle małej łazieneczce. Dacie radę? Dacie. No to dobrze, cieszę się. Cieszy mnie to bardzo. Yy, ty jak skończysz, to weź jedzenie i zaniesiesz mu swojemu synkowi. Więcej opcji otwórz. Yy, schowaj porcję do wyposażenia. Co ty tu masz? I więcej opcji otwórz i schowaj porcję do wyposażenia. A ty chyba nakarmisz, Jacob, małą, nie? No, nakarmisz. Ale kończysz już tam? Kończysz, dobra, to schowasz i pójdziesz na dół. Yy, podejdź tutaj. Artur się tu bawi, więc dobrze. Yy, czemu ci nie urosło? Ach, urosło, masz ósmy, dobra. To w sumie jesteś ładnie rozwinięty, możesz się stawać tym nastolatkiem. Jak tam, Megan, dasz radę? Osiągniesz to trzecie? No nie mówcie, że nie, tak malutko zostało. A ona też zaraz ma urodzinki. Ile ci zostało? Dwa dni. No serio, Megan, no. Możesz ją posadzić jeszcze raz, proszę. Może dacie radę. Wkurzysz się, maleństwo?
Nie, no i bardzo dobrze. Wszystko okej. Yy, Kimberly. Dobra, yy, pauza. Stawiam jedzonko. Tablet leży na miejscu do jedzenia. Nieładnie, Artur. To nie jest miejsce dla, tab- dla tableta. I ty sobie zjesz. I ty sobie zjesz. Nie, tego nie rób. Dobra, jedzcie. Porozmawiacie. No nie baw się, Arturku. Porozmawiacie sobie o hermetyczny dowcip. Żartuj o zadku kurczaka. Co jeszcze? Opowiedz oburzającą historię. No czemu nie robicie nic? I rozmawiaj. O jest! Udało się! Mamy ten trzeci poziom. Super! Super, super, super! Teraz yy, postać Single Mega tutaj. O i czwarty poziom wychowawczych, więc bardzo dobrze. Postać Megan tu. I otwórz. Schowaj porcję do wyposażenia jedną. Siódmy poziom umiejętności społecznych. Super, Artur, nie będziesz aż tak bardzo wycofany. Cieszę się mega. Kimberly chyba najmniej czasu to spędza z Jacobem, wiecie? No musieli wyjść na jakąś randkę chyba, bo jak Artur będzie nastolatkiem. No posadź ją. Jesteś taka słodziutka Megan, a zaraz będziesz szkolniakiem też. Wszystkie dzieci rosną tak nagle. Ja nie wiem, jejciu, jak moje dzieci też tak będą szybko i nagle wszyscy rosnąć, no to będzie mi przykro. <laughs> Otwórz, tylko nie zabieraj jej, proszę. Weź porcję. I już ci też daję, Megan. Pyk. I sobie zjedz kur... No i... Nie, czemu to się tak dzieje? Eee, postać Simkę o imieniu Megan tutaj. No dalej, Jacob. Odłożyłeś to. No super. Eee, otwórz. Posadź, posadź. Sadzaj swoją córę tu. Ty. Czemu się zaciąłeś? Halo? Halo, halo? No, ruszył się. <laughs> Oj te simy, oj te simy. Dalej. Jedz. Chciałam wam tylko jeszcze powiedzieć, że Apo Challenge prawdopodobnie będzie planowo w sobotę. Wszystko na to wskazuje, że tak, że dam radę, yy, że znajdę czas, także nie martwcie się. Apo Challenge raczej będzie tak, jak ma być. I usiądziesz sobie tutaj? Weź tu usiądź.
Ja wy tu jeszcze jecie? No to jedzcie sobie. Co, jeszcze jesteś rozbawiony, Artur, i rozmawiacie, więc super. Wszystko super. Masz społeczne siedem, umysłowe siedem, osiem, osiem, więc bardzo dobrze. Umysłowe może... O nie, płacze nam dzidzia. Płacze nam dzidzia. Musisz iść, Kimberly. To jest ciągle coś do roboty, jak jest tyle dzieci. Naprawdę, non-stop trzeba coś robić. Tak, tak, zmień brudną pieluszkę. Leć, leć. Yy, już nie możesz niestety rozmawiać. Podrzucaj, kołysz. Rozmawiaj, rób głupie miny i przytul. Bo musisz też trochę przecież się pozajmować małymi. O, już zjadłaś, Megan? Najadłaś się? Najadłaś się. Jesteś już śpiąca, no w sumie jest dwudziesta. To Jacob cię położy zaraz, w sensie tatuś. No tatuś, Jacob, halo. Yy, Jacob. Czemu jesteś smutna, Megan?
Yaboya.
A, bo zmęczona jesteś, no tak. Jesz jeszcze? Przecież już zjadłaś. A nie, to Jacob, nieważne. Nieważne, nieważne, podnieś.
Wadisa.
Osiągnięty szósty poziom wychowawczy. Kimberly, brawo! Tatuś położy maleńką do snu. Czytaj Simce Megan do snu. I będzie super. Ty, Artur, też zaraz pewnie pójdziesz spać, nie? Poszedłeś do łazienki. Co ty jeszcze powinieneś? A, umysłowe. Tutaj chyba umysłowe. Albo tutaj. Może pograj sobie w szachy. Pograj sobie chwilę i zaraz też pójdziesz spać. Już dwudziesta pierwsza. No tak o dwudziestej drugiej pójdziesz. Jacob kładzie spać Megan. Bardzo dobrze. Kimberly jak ogarnie dziedzio-, dzie-, dzieciątko. <laughs> Dzieciątko to posprząta. Ogarnie siebie i też pójdzie pewnie spać. Czy zobaczymy, jak Jacob czyta małej do snu. A wy tam co robicie?
Iranga.
Słodziutkie.
Oh, una.
Maluszki. Wiecie co? Chyba na koniec odcinka postarzę. Zobaczymy, jak będą wyglądali. W sensie postarzę bliźniaków małych.
Bobby.
No dalej, kładź i spać. Może nie ten. Nie, nie pójdziesz sprzątać, tylko popostarzasz ich, co? Nie, nie sprzątaj. Yy, gdzie tu jest postarz? Więcej opcji. Postarz. Więcej opcji. Postarz. Zobaczymy, jak będą wyglądali. No bo w sumie tak już jutro urodzina, a jutro też Artura. Nie ogarnęłabym po prostu tego, więc... Timmy zmienił grupę wiekową. Tak. Co mu dać? Timmy i Filip. Hmm. Może Timmy damy aniołka? Jak myślicie? Czy niezależny? Może ciekawy świata Timmy. Hmm, hmm, hmm. Dobra, Timmy niech będzie. Chociaż Timmy był... Hmm.
Co tu można dać? Może będzie tak, że jeden będzie aniołkiem, tak? A Filip będzie rozrabiaką. Czemu? Czemu jesteś... Ty jesteś rudy czy brązowy, bo nie wiem.
Subi Web. Moinil.
Nie, chyba taki brązowawy. Ale i tak jesteś super. Jesteś prześliczny! Naprawdę jest prześliczny ten Tim. Ma takie duże oczka. Jest piękny. Bardzo piękny jesteś.
Gora Nurks.
Dobra, i Filip będzie żywym srebrem. Jesteście podobni? Ani trochę, tak naprawdę. No ale to taki aniołek, żywe srebro pasuje im. Więc spoko. Wszystko jest okej. No i takim przemiłym akcentem jeszcze tylko położymy Artura spać. Będziemy kończyć. Czemu jesteś smutny, Timmy? Artur, yy, do spania. Śpi. Bo jest dwudziesta druga siedemnaście. Takim miłym akcentem z naszymi maluchami pięknymi. Troszkę im pozmieniam oczywiście ubrania. Będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Czy za mną się stęskniliście może? <laughs> Bo ja za wami tak, za waszymi komentarzami oczywiście, że tak. I dziękuję wam bardzo, że jesteście. O, jak słodziutko! <laughs> I takim przytulasem kończymy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!